Siemanko wszystkim, wylądowaliśmy w Kęszycy z Pawłem. Paweł zabrał mnie do starego kina. Siemanko.
No.
Wow.
Kozakowi, kurwa, ze stolicy trzeba pokazać, jak u nas multikino wygląda.
Aha. No tak powiem, panie, na bogato u was. My mamy kasyno, a wy macie kino.
Kasyno. Mamy kino, bieda, ja wiem.
Stare kino.
Takie, no, bieda, nie?
Po niemieckie potem siedzieli tu Rosjanie, generalnie to było zamknięte miasto i...
No, też.
Kurczę, blade, światło żeśmy nie wzięli.
No, nie widać o ja pierdolę.
Ole, potęga. Wiesz co, jedę po latarkę.
Dobra.
No to idziemy na ten seans z Pawłem do tego kina.
Idziemy, bo tu nam kino zamkną i nie obejrzymy ani Barbie.
Dziewczyny płaczą, bo są słabe, patrzą, bo były silne za długo. Kurwa mordo, jaka jazda. Dobre. Łopanie.
Trzeba coś stracić, by docenić. Ale by je odzyskać, trzeba się jeszcze zmienić.
No to ci powiem, panie. Ale klimat. Ten zapach w ogóle.
Tam oczywiście jest budka tego całego.
Operatora.
Tak, tam był projektor, wiadomo.
Ale tam można wejść.
Tak, można, ale to nie tędy. Bo to nie mądre. I tutaj mamy...
Kasetony mamy rodem z PRL-u, panie.
No ale to żyrandole są.
Ale żerandole. Petarda. Ale klimat.
Ale to podobne kino, ja mam wrażenie, że było w Pstrążu, zanim je rozebrali, nie? Więc to też jest jakiś tam...
Ja byłem w Bornym Sulinowie, jak Ruscy wyszli.
No.
Zaraz po wyjściu ruskich, to żerandolów też nie zdążyli zdjąć, nie?
No to pewnie był... No tutaj niestety się sypie trochę.
Trochę sypie się bardzo.
No, to musimy wyjść tędy w takim razie.
Chodź, idziemy, zobaczymy.
Tych skuterek nie ma, bo już się komuś spodobały.
Uwaga na nogi, bo jest kupa szkła.
I tutaj uwaga na głowę, bo to ci może coś spaść na głowę tu. Ale blacha jest jeszcze całkiem zdrowa, nie?
O, powiem ci, fajny klimacik. Urbexowo w Kęszycy.
To tu masz główne wejście, nie?
Do kina.
Tu masz szatnię, nie? Coś w tym rodzaju. A tu masz, o, kibelek pewnie, albo coś takiego. I zobacz na to, nie?
Ale fajny klimat.
To jest klimat.
To jest klimat, panie. To jest zajebisty klimat.
Jakby te okno duże, nie?
No to tutaj kiedyś zrobiłem
No ale tak, najpierw byli tu Niemcy.
No ale to wygląda, chociaż to lastryko to takie późniejsze, nie?
Lastryko takie trochę teraźniejsze.
Późniejsze, nie?
No, u mnie w wieżowcu takie było.
No, to jest takie, wiesz.
A potem Rusy mieli tu tajne miasto. Dobrze kminie?
No tak, i tu masz klatkę schodową na strych. Ja tam nie idę, bo tam nic nie ma.
Dla operatora nie, ale chcę zobaczyć to z tej perspektywy operatora.
No nie wiem, ile tu się da zobaczyć, ale o ile pamiętam chyba... Czekaj, właśnie, kurde, nie wiem, czy to nie tam.
Uwaga na ten, żeby się nie zdupczyć.
No nie, to było tam w takim razie.
Czy to było wyżej chyba?
To jest górna, tak, bo to jest górna ta.
Po tych schodach. Ha.
Jak w kościele.
No. Organ brak. I ojca Rydza. Co, po tych schodkach bijemy?
Właśnie nie wiem, czy to tutaj, czy to tutaj, ale wydaje mi się, że niestety tak.
Albo tutaj. Że to po schodkach operator schodził, mówisz? Tak, tak. Ale czekaj, tu jest jakieś pomieszczenie. Chodź, chodź, chodź.
Nie.
Jest, mamy to pomieszczenie.
Projektorzysta.
Tu projektorownia tego kina. Przyświeć tam, Paweł, w dziurę.
Proszę bardzo. Bardzo proszę.
I taki miał widok pan operator.
Guzik tam widział pewno.
No nie, on tam pewno siedział, puszczał film, palił faję, walił wódę. <laughs>
<laughs> Norma.
No to standard.
Standard. Standard Armii Radzieckiej.
Tak, oni tam na trzeźwo nie myśleli. No to nieźle. Zobacz, instalacji też całej nie wyrabowali, chociaż nie. Pruli jak to Ruscy.
Znaczy nie, my pruliśmy. Ruscy tak szybko wyjechali, że nic nie zdążyli zabrać.
A tutaj jest hasło przewodnie. Jebać na zioli i PiS. Prawda.
No, tu jest wejście na stryszek, ale to chyba się nie wejdzie się za bardzo.
A nie będzie tam wchodzić. To co, zawijamy, zawijamy, panie. Także klimat z kina.
No, to jest, pokazałem ci. Zaliczony jest urbex.
Cinema City Urbex na wyjeździe liczy się podwójnie.
Tak.
Jest dobrze. Ale to jest to, no.
Nie no, to wejście to jest to, nie? To jest normalnie.
To jest to właśnie. To jest to. No dobra. Kończymy, pozdrawiamy, Paweł, nie?
Pozdrawiamy.
Wszystkich oglądających.
Wszystkich, wszystkich, wszystkich.
Tak jest, wszystkich.